Wystarczy już tego zimowego snu, wracamy do akcji, wraca oczywiście Formuła 1. Zapraszam na pierwsze tegoroczne spotkanie z okazji nowojorskiej premiery tegorocznych barw zespołu AlphaTauri. Półmetek tegorocznych prezentacji czy samochodów, czy barw na sezon 2023 to idealny moment, żeby wybudzić się z zimowego snu i wrócić do Was. No, zima oczywiście troszkę pracowita, troszkę też czasu prywatnie dla siebie, no ale mam nadzieję, jak zwykle zresztą, że będziemy mogli się już częściej spotykać, częściej widywać. Warunki mamy dalekie od studyjnych, pokój hotelowy gdzieś na Manhattanie przy Broadway, bo właśnie tutaj w Nowym Jorku odbyła się prezentacja barw ekipy AlphaTauri, barw oczywiście z akcentami biało-czerwonymi, Orlen na samochodzie. Nowa współpraca, piąty sezon w Formule 1. Trzeba było coś zmienić, bo w Alfie Romeo w Sauberze pojawił się nowy sponsor tytularny, rodzący pewne legalne, prawne wątpliwości i potencjalnie duże problemy dla każdej firmy, która by chciała współpracować, bo ta firma, nowy sponsor tytularny Stake, nie jest legalna, jej działalność na wszystkich rynkach. W Polsce nie jest akurat legalna, więc siłą rzeczy trzeba było poszukać innego rozwiązania. Dość szybko to się wszystko udało dopiąć, 3 do 4 tygodni, tak mi powiedział podczas tej prezentacji Franz Tost, podkreślając jednocześnie, że te kontakty pomiędzy Orlenem a ekipą AlphaTauri, wcześniej Toro Rosso, trwały już od kilku lat tak naprawdę, więc tym łatwiej było dość szybko znaleźć to awaryjne wyjście, awaryjne rozwiązanie. Sama prezentacja oczywiście dość krótka, przede wszystkim chodziło tutaj o modę, o wejście marki AlphaTauri na rynek amerykański, niejako przy okazji pokazano te tegoroczne barwy podczas dość krótkiego wydarzenia. Minęło półtorej godziny, zapalono światła, kazano wszystkim wychodzić, bo w tym samym miejscu w klubie jazzowym już miały się odbywać jakieś wieczorne koncerty i pokazy, więc tak dość ekspresowo. Mało wyścigowych konkretów oczywiście podczas tej prezentacji, ale przynajmniej wszystko było szybko i sprawnie, nie tak jak siostrzana ekipa Red Bulla, która zajęła sporo czasu antenowego również w Nowym Jorku, no niekoniecznie na jakieś takie rzeczy, które nas szczególnie interesują podczas tejże właśnie prezentacji. Te wszystkie pokazy łączy jedno, łączy coś, czego brakuje mi obecnie w Formule 1, za czym troszkę tęsknię, czyli takiego pokazania prawdziwego, fizycznego samochodu. Takie ściąganie płachty, jak to kiedyś miało miejsce, czy w czasie jakiejś takiej bardziej wystawnej imprezy czy wydarzenia w siedzibie zespołu, w jakimś ciekawym miejscu, czy po prostu na torze pierwszego dnia testów, czy w przeddzień testów wytaczany samochód przykryty płachtą, kierowcy zdejmują, no i widzimy coś, czym oni rzeczywiście będą się ścigać. A teraz w tych nowych czasach mamy albo komputerowe prezentacje, które tam od czasu do czasu lubią gdzieś wyciec do internetu i troszkę wcześniej poznajemy to, co zespół tak naprawdę nam chce pokazać, albo właśnie pokazanie samochodu pokazowego, samochodu zeszłorocznego, jakiegoś takiego składaka, tylko po to, żeby zaprezentować barwy, a prawdziwe samochody dopiero dostaniemy, obejrzymy na testach. Testy w Bahrajnie oczywiście w tym roku 3 dni, no i później oczywiście pierwszy weekend wyścigowy, pierwszy weekend marca, także Bahrajn. Oczywiście te dni filmowe jeszcze są, Alfa Romeo już takowe dwa zaliczyła, w najbliższych dniach oczywiście kolejne, także w Bahrajnie, przed dzień testów i po testach niektóre zespoły będą te swoje dni filmowe realizowały, ale no po pierwsze nie ma żadnego obowiązku, żeby ekipa jakąś relację z tego udostępniała, dają filmiki, dają zdjęcia, tak naprawdę niewiele też można z nich wyczytać. Pamiętam, McLaren pokazywał zdjęcia ze swojego shakedownu, ze swojego dnia filmowego i tam były albo starannie zamazane, wyedytowane niektóre elementy, albo po prostu były tak dobrane ujęcia, żeby niczego ciekawego tam nie można było zobaczyć. Także te wszystkie analizy ze strzałkami, powiększeniami na różne komponenty, no to ma pewien sens, ale tak naprawdę nie jest żadną wyrocznią ani świętością, bo to, co zobaczymy na torze, być może będzie wyglądało zupełnie inaczej. Nie mówiąc oczywiście już o tym, że w trakcie sezonu te wszystkie rzeczy będą się dosyć szybko zmieniały. Sama prezentacja AlphaTauri w Nowym Jorku, to co mnie najbardziej zaskoczyło, to było coś, co było rankiem w dniu tej prezentacji, 9:30, sklep z butami przy słynnej Piątej Alei. Tam mieli zjawić się kierowcy Yuki i Nick, spotkać się z kibicami, rozdawać autografy, robić zdjęcia. W ostatniej chwili tak naprawdę, w przeddzień tego wydarzenia zespół o tym poinformował i sami byli zaskoczeni tym, ile osób się zjawiło. Słuchajcie, to nie było tylko taka kolejka na ulicy, bardzo długa, grzecznie stojąca, cierpliwie oczekująca na kierowców, na możliwość wejścia do dość ciasnego wnętrza, żeby sobie tam te autografy, zdjęcia dostać. Niektórzy kibice nocowali na chodniku pod sklepem, spali na krzesełkach, owinięci kocami. Słuchajcie, tutaj ujemne temperatury w nocy w Nowym Jorku, wcale tak ciepło nie jest. No i ci najwytrwalsi mieli właśnie dostać wejściówki na tę popołudniową imprezę, na to popołudniowe wydarzenie w sercu Manhattanu, na skraju Central Parku, w klubie jazzowym. Tam właśnie ta dosyć krótka i sprawna uroczystość się odbyła, ale przy okazji była oczywiście szansa, możliwość, żeby chociaż chwilę na spokojnie zamienić słów, wrażeń, czy z kierowcami, czy z Franzem Tostem. Najciekawsze, co można było od Franza usłyszeć, to zapowiedź współpracy z Orlenem przy młodych talentach, przy młodych kierowcach wyścigowych. Wiadomo, i Francji cały program juniorski Red Bulla jest mocno rozwinięty i jednocześnie Franz, zapowiadając taką możliwość, bardzo jasno, bardzo ważną rzecz podkreślił. To się opiera wszystko na performance, czyli na możliwościach kierowcy, na jego talencie, osiągach, umiejętnościach. To nie jest tak, że automatycznie nawiązujemy współpracę i to oznacza już autostradę do Formuły 1, tu jeden, drugi, trzeci junior spokojnie mogą realizować swoje marzenie. Potrzebny jest talent, szybkość, no po prostu to muszą być odpowiedni kandydaci i mam szczerą nadzieję, że przy okazji tej współpracy uda się takowych kandydatów znaleźć, wyłonić i po prostu prowadzić w stronę wyścigowych szczytów, niekoniecznie nawet do samej Formuły 1, na której oczywiście wyścigowy świat się nie kończy. Powtarzam, że jest mnóstwo serii, w których Polaków albo nie mieliśmy, albo było ich niewielu, nie odnosili sukcesów, a też fajnie byłoby mieć komu kibicować, czy właśnie w długim dystansie, gdzie na dobre już się zadomawia Robert Kubica, czy w innych seriach, czy to wyścigowych, czy rajdowych. No ważne jest to, żeby z tą młodzieżą pracować, ale też, żeby ta młodzież odpowiednim talentem, umiejętnościami się wykazywała. Nie pchamy na siłę, nie kombinujemy, że a tu jest współpraca, to na pewno ktoś będzie. To muszą być odpowiednie osoby, odpowiedni kandydaci, no i mam nadzieję, że przy okazji tej współpracy takowych kandydatów uda się wyłonić. Można było jeszcze parę słów z kierowcami zamienić. Troszkę byłem rozczarowany poziomem znajomości Polski przez Nicka de Vriesa. Zimno, śnieg gdzieś na wschodzie. Mam nadzieję, że przy okazji wizyty w naszym kraju troszkę te jego wyobrażenia się zmienią. Więcej wiedział Yuki Tsunoda, dla którego Robert Lewandowski jest jednym z idoli, uważa go za jednego z najlepszych napastników na świecie. Słuszna chyba ocena, no a wiemy też, że Yuki też umie żonglować, kopać piłkę, także może się uda jakieś spotkanie, małe szkolenie, trening zorganizować, zwłaszcza że Robert Lewandowski też bywa na wyścigach Formuły 1, bywa gościem, także to może jakoś fajnie się uda połączyć i skoordynować. Same nadzieje, same plany ekipy AlphaTauri oczywiście musi być lepiej niż w zeszłym sezonie, dopiero 9. lokata, tylko Williams za nimi. Samochód trudny w prowadzeniu, ze swoimi problemami, nie tylko z nadwagą, ale też z zachowaniem na wejściach w zakręty. Też oczywiście awarie, sporo pecha, więc w tym sezonie ma być lepiej. No i miejmy nadzieję, że lepiej będzie. Jeśli chodzi o pozostałe ekipy, które do tej pory się zaprezentowały, czyli przed AlphaTauri to był Red Bull, Haas, Alfa Romeo i Williams. Oczywiście każda z tych ekip ma swoje cele, ma swoje plany, marzenia. W Alfie Romeo praca nad niezawodnością i tylną częścią samochodu. W Williamsie wiadomo, wiele rzeczy do poprawy, także sama struktura w zespole teraz zupełnie inna, już bez Josta Capito z nowymi władzami. James Vowles tam z Mercedesa przychodzi ze swoją głową pełną pomysłów i przede wszystkim wiedzy na temat tego, co tam się w zespole działo, także od strony zarządzania. Ok, tu pewne fundamenty trzeba będzie od nowa położyć, ale myślę, że powinno to iść w dobrą stronę. W Alfie Romeo z kolei Andreas Seidl, bardzo mocny tutaj atut już pod kątem tej przyszłości budowanej jako Audi, czyli Sauber Audi od 2026 roku. Tutaj możemy się liczyć z tym, że te sezony jednak będą nieco przejściowe i takiej formy, takich możliwości nie będzie. W Haasie duet doświadczonych bardzo kierowców, którzy ten topór wojenny po tej sprzeczce na Hungaroringu już dawno sobie Zakopali. Günther Steiner, którego książka, no to mogę chyba zdradzić, bo wydawnictwo też się już tym pochwaliło, wydawnictwo SQN. Książka Günthera ma się ukazać w tym roku. To jest takie podsumowanie, taki dziennik z sezonu 2022. Miałem przyjemność już się z tym zapoznać. Naprawdę fajna lektura, oczywiście dużo przerywników takich niecenzuralnych, jak to w stylu Günthera, ale też sporo fajnych opowieści o kulisach, o tym, jak to było z Nikitą i z rosyjskimi sponsorami, o tym, jak to było z Mickiem Schumacherem, jego wujkiem Ralfem. Tutaj bardzo też mocne słowa, także na pewno warto na tę premierę czekać. Z tych prezentacji, które są już za nami, oczywiście także Red Bull, także dzień filmowy już sobie zrobili, bardzo ściśle tajny, tylko jakiś tam urywek filmu był, to oczywiście cele najwyższe. Trzeci tytuł Max Verstappen będzie chciał wywalczyć, no u Sergio Pereza tak naprawdę troszkę już gorąco się robi, bo i Daniel Ricciardo jest na rezerwie, mocny, doświadczony kierowca, no i oczywiście też mnóstwo juniorów, którzy mogą tutaj iść, piąć się w górę. Liczyłem, w Formule 2 chyba jest 5 albo 6 juniorów Red Bulla w tym sezonie, także to wszystko idzie ku temu, żeby ta ławka rezerwowa była mocniejsza, nie tak jak w tych poprzednich latach, kiedy trzeba było właśnie ściągać czy Pereza, czy Brendona Hartleya, już zupełnie innego programu wyścigowego, żeby w Formule 1 jeździł, czy Alex Albon, który przecież też przez Red Bulla przechodził, a już tam miał fotel w Formule E. Także młodzież, praca z młodzieżą, jak widać, nie zawsze to przynosi efekty, ale ogólnie warto taki konkretny program juniorski mieć. Przed nami, szczerze, nie wiem, kiedy to oglądacie, bo jak widzicie, ja tu jeszcze w Nowym Jorku siedzę, zaraz trzeba lecieć na samolot. Kiedy to będziecie oglądać? Być może już kolejne samochody zobaczymy, samochody albo makiety samochodów. No tak jak mówię, kurczę, no szkoda, że te dawne czasy już minęły, kiedy faktycznie to ściąganie prześcieradła, samochód, pamiętam prezentację BMW Sauber z 2009 roku, to było bodaj na torze Jerez. Nie jakaś tam uroczystość, tylko po prostu na prostej startowej ściąganie tej płachty i te prostokątne, takie kanciaste kształty. Widać było, że <laughs> tak na oko, że to nie jest szybki samochód. Nie wyglądał na szybki, o tak bym to powiedział i akurat w tamtym przypadku to się sprawdziło. Oczywiście te możliwości pogadania, porozmawiania z kierowcami, z dyrektorami technicznymi, to zawsze była bardzo ciekawa rzecz i teraz w tej dobie tych prezentacji, renderów, jakiś tam grafik, troszkę po prostu tego brakuje, no ale cóż, <laughs> takie mamy okoliczności. Tak to wszystko się potoczyło. Także zostawiam Was na razie, spieszę z powrotem do kraju, żeby troszkę jeszcze ferii zimowych wykorzystać. Oczywiście patrzeć, przyglądać się temu, co kolejne zespoły przygotowują i pokazują. Bahrajn, testy to będzie bardzo ważny, bardzo ciekawy moment, kiedy wszystkie samochody wreszcie zobaczymy na torze. Będę tam na miejscu, także możecie liczyć na sprawozdania, wieści i wszystko, co w trawie piszczy, a po drodze mam nadzieję, że jeszcze zdołamy się spotkać po zbyt długiej też jak dla mnie przerwie, ale tak jak wiecie, to jest dla mnie tutaj przyjemność, hobby i tak dalej i po prostu muszę mieć wolną głowę, wolny czas, żeby się tym zająć, a kiedy już mam, to z przyjemnością tutaj z Wami jestem. Jeśli oczywiście macie jakieś pytania, tematy, które byście chcieli poruszyć po tak długiej przerwie, to komentarze są dla Was. Postaram się może nie odpisywać, ale poruszyć te najważniejsze tematy w naszych kolejnych spotkaniach. Na koniec jeszcze wiem, że są różne opinie na temat samej obecności polskiej firmy, akurat w tym przypadku Orlenu w Formule 1. Tak jak mówię, to już piąty sezon, stabilna firma, która już tam się zadomowiła w padoku, ma swoje kontakty, wie gdzie tam się już poruszać i z kim rozmawiać. I wiecie co, to jest z jednej strony, wiadomo, Formuła 1, wizytówka, potężne narzędzie marketingowe, jeżeli komuś to się mieści w jego planach, jeżeli chodzi o budowanie swojej marki na świecie, to jest to idealne tak naprawdę narzędzie, a niezależnie od poglądów, od przekonań, od jakiejś wizji, to, że mamy po prostu polską firmę na takim szczeblu, to jest fajne. Niezależnie czy mówimy tutaj o polskich kierowcach, jak Robert Kubica w Formule 1, czy o polskich inżynierach, czy ważnych postaciach, jak Marcin Budkowski chociażby, czy właśnie od strony marketingowej o polskiej firmie. To jest coś, co warto docenić, warto się z tego cieszyć, odkładając na bok różnego rodzaju właśnie jakieś swoje przekonania, wizje i tak dalej. Cieszmy się po prostu tym, co mamy, jeśli przy okazji uda się jeszcze coś zrobić dla rozwoju polskiego motorsportu, mam nadzieję, że się uda, to po prostu tym lepiej. Nie ma co kręcić nosem, nie ma co wybrzydzać, nie ma obowiązku, żeby kibicować, żeby akurat za tę ekipę trzymać kciuki, po prostu no, fajnie, że jest i tyle. A w stawce jest wiele zespołów, wielu kierowców, za których można trzymać kciuki. To też podziwiam w Formule 1. Oczywiście w niedawnych latach troszkę to wszystko się bardziej spolaryzowało. Też dostaję o to pytania, czy ta jakość kibicowania troszkę się nie pogorszyła ostatnimi czasy. Owszem, są jakieś takie zachowania bardzo zero-jedynkowe z pogranicza, czy nawet wykraczające poza kibicowanie, wkraczające na poziom kibolstwa, ale sądzę, że ogólnie cała ta grupa fanów Formuły 1 jest bardzo porządna, pełna pasji. To są ludzie, to są kibice, to są fani, dla których naprawdę warto pracować, warto im przybliżać kulisy tego sportu, co oczywiście staram się czynić. Dobra, słuchajcie, koniec tego <laughs> przynudzania. Dzięki za to spotkanie i do zobaczenia. Mam nadzieję, że wkrótce. Hej!